Cześć widzowie, z tej strony TheZinher, a dzisiaj w tym odcinku wam przedstawię nową broń, która doszła praktycznie już na początku sezonu, ale oczywiście zapomniałem, nie że zapomniałem, po prostu nie miałem czasu zrobić odcinka z tej broni. Peacekeeper oczywiście. Stwierdziłem, że ta broń jest ok. Zobaczymy, jak będzie to w meczu, bo trochę gram tą bronią, ale można tak powiedzieć, że na Battle Royale'u strasznie tragiczna ta broń jest, ale oczywiście na multiplayer trybie sobie jako tako radzi. Więc widzowie, to są takie moje attachmenty, bo nie mam wbitego najwyższego oczywiście poziomu na tej broni. I, więc tak, Gamesmith. Oczywiście na muzzle mam R T C Muzzle Brake, Laser M, M, M W, C D I Laser, Foregrip, Extended Mag, Rusted Grip Tape i to wszystko. Rusted. Dobra widzowie, nie będę już gadał więcej. No przechodzimy do giereczki. Więc jesteśmy w trakcie gierki. Dołączymy po prostu do meczu aktualnego, widzę. Do aktualnego meczu mnie wrzuciło i, i fajnie się respie w ogóle. O, mamy pierwsze kilo, okej. Mamy go. Aha, czemu ludzie są za mną nagle? Nie rozumiem tego. Mamy dwóch, okej. No tak, ta broń jest, nie jest aż taka zła, nie? Ta broń nie jest aż taka zła, jak myślałem. No spoko, a prawdopodobnie jak będę miał te wszystkie dodatki do tej broni, to będzie mi lepiej to ustawić. Ale aktualnie ten poziom, co ja mam, no to spoko się nawet gra. Ale oczywiście na tym wyższym poziomie będzie można lepiej dopasować te bronie. Te, nie broń, tylko te znaczki. Dodatki raczej. Ale podwaliłem killa. O, najdę są, ja pierniczę.
Ale z okno dostałem jeszcze przy okazji. Nic się nie dało z tym zrobić. O, zepsułem widzowie, nawet nie patrzę, co ja zrobiłem teraz, nie? Bo to, co ja zrobiłem, to była masakra. Wszystkich czterech. Łatwiutko. Mam drugiego. Mam następnego, okej. Okay. Nice. No teraz wziąłem poniosło trochę, nie? No to już poniosło mnie w tym momencie. Bo chciałem za dużo. Ale no, przyjemnie się z tej broni gra, nie? Ale spoko widzę się gra z tej broni. Nie ma tragedii tak naprawdę. Dołączyłem do, do tego meczu oczywiście trochę później, ale nawet, nawet fajnie się gra z broni. W parę akcji jak weszło. Akcji, akcji, jak? Chyba akcji bardziej. Yy, no i cóż widzowie. Nuketown oczywiście to jest moja ulubiona mapa. A ile musiałem na tym zagrać? Bo oczywiście na tym ma małych mapach najlepiej się gra. Najlepiej się testuje te bronie. Powiem tak wam widzowie, to, ta broń nawet jest spoko. Nawet jest spoko. Z tego względu, że strasznie szybko nawet zabija na ten close range, czyli na bliski dystans.
Na pewno można stworzyć lepiej tą broń pod te dodatki do tej broni, z tego względu, że ja mam dopiero dwudziesty czwarty poziom wbity na tej broni, ale aczkolwiek na pewno wbiję ten najwyższy poziom i może jakiś update zrobię z tej broni w jakimś odcinku. Jeśli wam widzowie się podobał odcinek, wiecie co robić: łapkować, subskrybować dzwoneczkiem i być na bieżąco. Napisać coś od siebie w komentarzu. No i się widzimy w następnych odcinkach. Nara.